Szkoła Podstawowa numer trzy, która obchodzi właśnie dzisiaj swoje trzydziestolecie, wchodzi w skład naszego zespołu stosunkowo niedawno, bo dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i mamy dzisiaj taką właśnie sposobność, żeby powspominać wszystkie te lata w gronie nauczycieli, byłych dyrektorów, w gronie absolwentów. I możemy wziąć udział w bardzo miłej uroczystości, w takiej sentymentalnej podróży.
Szkoła powstała trzydzieści lat temu i pierwsze miejsce, pierwsza lokalizacja to ulica Drogowców. To budowanie nowej szkoły w budynku, który był przystosowany do zupełnie innej funkcji, ale dzięki determinacji ówczesnych pań dyrektor, nauczycieli, całej kadry, zaangażowanych grona przyjaciół tej inicjatywy, powstał podmiot, który przez wiele lat do dzisiaj cieszy się atmosferą takiej szkoły bardzo przyjaznej dla ucznia, takiej rodzinnej, gdzie atmosfera sprawia, że jest po prostu przyjemnie się uczyć.
Uroczystość stała się okazją do wręczenia podziękowań. W naszym przypadku takich trójkowych koziołków, no ponieważ szkoła imienia Kornela Makuszyńskiego, więc łatwo to się kojarzy z koziołkami. Mogliśmy podziękować byłym dyrektorom, byłym pracownikom szkoły, którzy przez te wszystkie lata przysłużyli się rozwojowi szkoły podstawowej. No, mogliśmy również podziękować naszym sponsorom, którzy przy okazji, dodam, są również naszymi uczniami. Program artystyczny, który uświetnił naszą uroczystość, został przygotowany przez całą społeczność szkolną.
Lubię wracać tam, gdzie byłam już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak. Do znajomych drzwi pukać myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami.
Szkoła numer trzy powstała z konieczności, żeby dzieci w innych szkołach nie uczyły się na dwie zmiany. Takie zadanie otrzymałem od Rady, no i starałem się je wypełnić. Tamte czasy były trochę inne, bardziej zwariowane, ale pełne ludzi, którzy chcieli coś zmieniać po tej szarej rzeczywistości komuny. I ja na takich ludzi trafiłem. To byli dyrektorzy szkoły, to byli nauczyciele, kadra, która zagrała mi tą szkołę tak, jak ją sobie wymarzyłem. To istnieje do dzisiaj. <laughs> Oby jak najdłużej.
Z całego serca chciałbym w tym pięknym jubileuszu trzydziestolecia Szkoły Podstawowej numer trzy podziękować wszystkim dyrektorom, wszystkim e, pracownikom, tym, którzy zarówno dzisiaj pracują, jak i przeszli na emeryturę, za ten trud wniesiony w kształtowanie umysłów naszych najmłodszych mieszkańców. To wy budujecie przyszłość naszego pięknego miasta Władysławowa. Życzę Wam wszystkim przede wszystkim wiele zdrowia i satysfakcji z tej misji, którą wykonujecie każdego dnia.
Z okazji tych trzydziestu minionych lat myślę, że szkole trzeba by życzyć, żeby rozwijała się dalej w takim tempie, żeby dalej mogła tworzyć tak zgrany i radosny zespół fachowy, jak tworzy do tej pory.